Dokąd pójdziemy, Polsko? Dokąd pójdziemy?
Dobra, zaczynamy. Dzisiejszy temat lekcji to jak usiąść na rogu Okrągłego Stołu, czyli obchody 25. rocznicy obrad Okrągłego Stołu. Dzisiejsza lekcja poświęcona jest obchodom 25. rocznicy Okrągłego Stołu, ale najpierw opowiemy o tym kilka słów. Tak w skrócie. Obrady Okrągłego Stołu, czyli rozmowy między przedstawicielami opozycji związanymi z Solidarnością, a reprezentantami obozu władzy prowadzone od 6 lutego do 5 kwietnia 1989 roku w Magdalence i w Warszawie. I rządowej willi. W intencji kierownictwa partyjnego, które było inicjatorem obrad, Okrągły Stół miał uwiarygodnić reformy systemu, pozwalając Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej zachować dominującą pozycję. Bezpośrednimi efektami negocjacji były legalizacja Solidarności oraz częściowo wolne wybory 4 czerwca 1989 roku, a następnie powstanie rządu Tadeusza Mazowieckiego.
W obradach uczestniczyli pierwsi trzej prezydenci trzeciej RP Lech Wałęsa, Aleksander Kwaśniewski, Lech Kaczyński, pięciu późniejszych premierów Czesław Kiszczak, Tadeusz Mazowiecki, Leszek Miller, Jan Olszewski, Jarosław Kaczyński, czterech późniejszych wicepremierów, sześciu późniejszych marszałków i wicemarszałków Sejmu i Senatu, ponad 75 późniejszych ministrów i wiceministrów, około 100 późniejszych parlamentarzystów, kilku późniejszych prezesów Sądu Najwyższego, trybunałów, redaktorów naczelnych gazet. W obradach ogółem brały udział 452 osoby. I teraz uczestnicy obrad byli podzieleni na dwie strony. Strona solidarnościowo-opozycyjna. Jej przedstawicielami byli Lech Wałęsa, Lech Kaczyński
Nie jako prezydent, nie? Tylko jako zwykły polityk.
i Tadeusz Mazowiecki. Drugą stroną była strona rządowo-koalicyjna.
Tak.
Jej przedstawicielami był Leszek Miller i Aleksander Kwaśniewski.
A oprócz tego podziału obrady toczone były w trzech głównych zespołach, to jest do spraw gospodarki i polityki społecznej, do spraw reform politycznych oraz do spraw pluralizmu związkowego. Głównymi postanowieniami tych obrad było utworzenie Senatu z liczbą 100 senatorów i przeprowadzane do nich wybory większościowe, utworzenie rządu prezydenta PRL wybieranego przez Zgromadzenie Narodowe na sześcioletnią kadencję, rejestracja Solidarności, dostęp opozycji do mediów, na przykład raz w tygodniu półgodzinna audycja w TVP, reaktywowanie tygodnika Solidarności, przyjęcie stanowiska w sprawie polityki społecznej i gospodarczej oraz reform systemowych, jednak bez większych konkretnych w sprawie reform gospodarczych.
Ja na początku mi się język plątał.
Okrągły stół to symbol spotkania, na którym wszyscy są równi i starają się w zgodzie rozwiązywać spory. Nawiązuje on do mitu o królu Arturze i rycerzach Okrągłego Stołu. Założony został przez czarnoksiężnika Merlina. Okrągły stół pojawił się w historii trzech państw: Niemiec 1933, Polski 1989 i Bułgarii 1990.
Obrady Okrągłego Stołu to jedno z najważniejszych wydarzeń w najnowszej historii Polski, od którego rozpoczęły się zmiany ustrojowe w Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej, w tym częściowo wolne wybory do Sejmu, tak zwane wybory czerwcowe. Jeszcze jedna ciekawostka, że oryginalny stół, przy którym w 1989 roku prowadzono historyczne rozmowy, znajduje się obecnie w sali na parterze lewego, północnego skrzydła Pałacu Prezydenckiego w Warszawie. 6 lutego 2009 roku podczas uroczystych obchodów dwudziestolecia obrad stół został ponownie przeniesiony do sali kolumnowej. Od 2009 roku przy stole odbywają się lekcje historii dla uczniów warszawskich szkół.
A teraz mały quiz. Uwaga. Wszyscy odpowiadamy na pytania. Kto pierwszy się zgłosi, ten dostaje punkt i ma możliwość odpowiedzenia.
Dostaje punkt.
<clears throat> Pierwsze pytanie. W której z podwarszawskich miejscowości odbywały się poufne rozmowy przedstawicieli władz Solidarności i Kościoła przygotowujące obrady Okrągłego Stołu? A. W Magdalence, B. W Jabłonnej czy C. Otwocku?
B.
Cicho. <laughs> Proszę bardzo, Piotrek Sikorski.
Magdalence.
Bardzo dobrze, otrzymujesz jeden punkt.
A więc cukierka.
Wygrywa.
Nie dostaniesz cukierka, ale uwaga.
Ej, to jak na do egzaminu się
Uwaga. Pytanie drugie. Funkcję premiera podczas obrad Okrągłego Stołu pełni A. Zbigniew Messner, B. Mieczysław Rakowski, czy może C. Generał Wojciech Jaruzelski? Kto odpowie na to pytanie? Proszę bardzo, Zuza Szol.
C.
Oczywiście to dobra odpowiedź. Generał Wojciech Jaruzelski.
Brawo!
Świetnie, gratulujemy. Teraz mamy taką prośbę, żeby koleżanki z boku poświęciły czas grupie.
Ale quiz to
Tak? Kolejne pytanie, czyli czwarte. Który z braci Kaczyńskich brał udział w obradach Okrągłego Stołu? Uwaga. Lech Kaczyński, odpowiedź B. Obaj, czy może odpowiedź C. Jarosław Kaczyński?
Lech.
Nieprawda. Ktoś jeszcze?
Pierwszy Paweł.
Paweł?
Obaj.
Bardzo dobrze, punkt dla Ciebie. Gratuluję. Pytanie piąte. Co nie było bezpośrednim efektem obrad Okrągłego Stołu? A. Legalizacja Solidarności. B. Powstanie rządu Tadeusza Mazowieckiego. Czy może C. Wejście Polski do Unii Europejskiej? Zastanówcie się nad tym dobrze. Proszę bardzo, Paweł Marcinkowski był pierwszy.
C.
Nie słyszę?
Wejście do Unii.
Bardzo dobrze, punkt dla Ciebie.
Już mam dwa, jeszcze jedno.
Ile osób brało udział w obradach Okrągłego Stołu? Odpowiedź A 139, odpowiedź B 452 osoby, czy odpowiedź C 817. To Bartek Lipiński.
Odpowiem B.
Odpowiedź jaka? Bardzo dobrze, 452 osoby. Punkt dla Ciebie.
Tak, a teraz będzie pytanie ekstra. Można zdobyć 3 punkty za każdą prawidłową odpowiedź.
Świetlasz teraz?
Tak, kręć tam, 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 la, la, la.
What? Serio?
Tak?
Właśnie.
Światło zgasi.
Ej, Tusia!
Zielony.
Powiedziałam.
Teraz
Dobra, to też zaraz wytniemy.
Muszę jeszcze jakieś inne pytania wymyślić.
Zasłużył sobie.
Legenda. Czyli będzie legenda. Rozpisz. L, E,
Zniknęło z komputera.
L,
Tak jak w piłce nożnej.
E, N,
Naszej reprezentacji.
Ale
A.
Że nie grali.
Wczoraj Chelsea wygrało z Liverpoolem.
Chelsea.
Z Liverpoolem mają na wyjeździe wygrali.
A jakie to legendy były?
Niestety.
I tutaj mamy, że od A muszą się zaczynać. To jest na A. W środku mają mniejsze.
Nie.
Tak.
Ale teraz właśnie wieczorem.
Będzie A, R,
Gdzieś tam teraz nagrywasz?
T, U, R,
Gdzieś to tam Nagrywasz? Nagrywa się
Ale proszę się już wyciszyć.
Ej, już wiem. To też wiem.
A, S,
Jak wygrałeś? Pytanie pierwsze. Ci ludzie wszyscy brali udział w obradach, ale kto to jest? Proszę pierwszy, proszę bardzo.
Jakie to są?
Czy to jest Lech Kaczyński?
Odpowiedź bardzo dobra, prawidłowa wręcz. I dostajesz ile punktów? No jeden. Jeden.
Fabiański.
Dobra, kolejne pytanie.
Legenda
Kto tym razem to jest?
Ja. No ej, zgłosiłem się pierwszy.
No dobra, on się zgłosił pierwszy. No dobra, kto to jest?
Kwaśniewski.
Jak miał na imię? No jak ma na imię?
Chwila. Kwaśniewski jak ma na imię?
Tak.
Na A, Rysiek.
Aleksander Kwaśniewski, tak.
Bardzo dobrze, punkt dla ciebie.
No, kurde, wyleciało mi z głowy.
I teraz.
O!
O.
Dobra, Bartek pierwszy.
Nie, nie.
Nie Bartek, bo Piotrek. Piotrek, nie widzę cię, przepraszam.
No to Lech Wałęsa.
Bardzo dobrze, punkt dla ciebie.
Ale ja mam sentyment jak ktoś lubi.
Świetnie.
Tak, to były zadania ze
W Anglii.
To było pytanie numer, już wam mówię, to było pytanie numer 6.
zdjęciami.
A teraz pytanie numer 7. Jaki kształt miał stół? A. Był trójkątny. B. Był kwadratowy. Czy C. Był okrągły z dziurą w środku?
Pewnie
Proszę bardzo, Murzyn. Nie, Piotrek.
Kwalifikuję, proszę bardzo, Murzyn.
Przyzwyczaiemy się. Proszę bardzo, Piotrek.
No to C.
Odpowiedź C jaki?
Okrągły z dziurą w środku.
Dobrze, okrągły z dziurą w środku. Świetnie. Pytanie numer...
A potrzebne jeszcze tego co jest?
Uwaga. Pytanie numer
To niech mi zasunie tego.
8.
7.
A nie
8.
8.
8.
Tak? Pytanie numer 8.
<laughs> Dobra, pytanie numer 8. Uwaga. <clears throat> Czekaj, muszę wymyślić. <laughs> Dobra.
To tak, to też się wytnie.
Dobra. Jak się nazywali pierwsi trzej prezydenci III Rzeczpospolitej? A. Lech Wałęsa, Aleksander Kwaśniewski, Lech Kaczyński. Czy B. Leszek Miller, Jarosław Kaczyński i Tadeusz Mazowiecki? Czy C. Czesław Kiszczak, Jan Olszewski? <laughs> Czy C. Czesław Kiszczak...
Zosia!
Przepraszam, ja to wytnę, spokojnie. No bo to Weronika! Czy... Dla mnie. Czy odpowiedź C. Czesław Kiszczak, Tadeusz Mazowiecki i Jan Olszewski. Proszę bardzo, kto był pierwszy, nie widziałam.
Zuza była pierwsza.
Zuzia szła pierwsza.
Odpowiedź A.
Po rodzinie nic nie ginie. Odpowiedź dobrze.
To też się wytnie.
Jeden punkt. Świetnie. Kolejne pytanie to: jaka legenda opowiada o okrągłym stole? A. O królu Arturze. B. O Józefie Piłsudskim. Czy może C. O smoku wawelskim?
Odpowiedź.
On był pierwszy.
A.
Jaka odpowiedź?
A.
Czyli?
Pierwsza. O tym, o Arturze.
Bardzo dobrze, świetnie, wręcz. Nie, jeszcze jedno pytanie. Którą rocznicę w tym roku obchodzimy obrad Okrągłego Stołu? 45., 68. czy może 25.?
Ja chcę.
Piotrek Bartoszewicz był pierwszy.
Odpowiedź C. Odpowiedź C.
Bardzo dobrze, punkt dla ciebie. Może 12 pytań?
Wygrałeś życie.
Dobra. Jeszcze jedno pytanie.
Łaska później.
Ostatnie pytanie to: kto brał udział w obradach Okrągłego Stołu w stronie solidarnościowo-opozycyjnej? Uwaga. Leszek Miller, Jarosław Kaczyński, Czesław Kiszczak, czy może Lech Wałęsa, Lech Kaczyński, Tadeusz Mazowiecki, czy odpowiedź C. Aleksander Kwaśniewski, Lech Wałęsa i Lech Kaczyński?
Odpowiedź A?
Źle.
Nie, odpowiedź C.
Nie.
B.
Świetnie! Punkt dla kolegi.
Ja właśnie nie pamiętam, co było w B, dlatego powiedziałem A.
No A był Miller.
Quiz się skończył, ale to jeszcze nie koniec.
No.
A teraz tam, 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 podliczanie odpowiedzi.
Uwaga, kto wygrał? Zaraz się dowiemy. Poprosimy o
Peter wygrał.
Nie, ty wygrałeś.
Jakim prawem?
To za pięć.
Uwaga, mamy zwycięzcę korony króla Artura.
Z Peter.
Zostaje nim.
Tym, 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 tym.
A teraz królowa Arturka podejdzie z koroną i wręczy tej osobie.
Widzisz, Marcin? Mówię? Nie lubię wygrał.
Paweł Marcinkowski, zostajesz mianowany na króla Artura I.
Dziękuję. Tej szkoły, tak. Drugiego chyba.
Drugiego, dobra.
Powiedz, że chcesz pokoju na świecie.
Nie chcę.
Uwaga! Postanowienie króla Artura to...
Tak. Że jak jest Polska teraz taka mała, to będzie taka duża jak kiedyś.
Bardzo dobrze, gratulujemy zwycięzcy.
Polska, ale ja wrócę Polskę.
Mamy jeszcze drugą nagrodę, naczynie pocieszenia dla osoby, która najbardziej się wykazała, ale są takie dwie osoby, więc zapraszamy je teraz na środek. Będziecie walczyć o miano Sir Lancelota.
Tak.
Więc zapraszamy Piotrka i Bartka.
Ja oddaję walkowerem.
Zapraszamy, proszę się nie poddawać.
Nie no, ja walkowerem oddać. No dobra, idziemy.
O co chodzi?
Walczycie o tytuł Giermka Marcinka.
O, tytuł jabłka.
Tak. Proszę stanąć po tej stronie. Ja pytania. Mogę stanąć? Jaki był dzisiejszy temat lekcji?
Przed wyrzuceniem do kosza gnieźd.
A. Jak usiąść na rogu okrągłego stołu, czyli obchody 25. rocznicy obrad okrągłego stołu. B. Jak spaść z rogu okrągłego stołu, czyli obchody 25. rocznicy obrad okrągłego stołu. Czy C. Jak usiąść, aby nie upaść na rogu okrągłego stołu, czyli obchody 25.
Chwila, a co było w A?
rocznicy okrągłego stołu.
A co było w A?
Jak usiąść na rogu okrągłego stołu? Pierwsza odpowiedź, proszę bardzo.
Czekajcie, nie pamiętam.
Piotr
Odpowiedź A.
A było.
Sikorski już.
Odpowiedź A.
A, zdecydowanie.
Tak, zgadł. Ma jeden punkt, ale gramy do trzech. Tak.
No, nie ma.
Dobra, uwaga.
No bo mnie się pytała.
Dobrze. Na jakim kanale pierwszy raz było reaktywowanie tygodnika Solidarności? Uwaga. Odpowiedź A. Polsat. Odpowiedź B. TVN. Czy może odpowiedź C. TVP?
Jeszcze raz pytanie.
Serio.
Uwaga. W jakiej telewizji było reaktywowanie tygodnika Solidarności? A. A. Polsat. B. TVN. Czy C. TVP?
A, strzelam w B.
Co strzelasz?
Albo C.
Dobra, Peter dostaje punkt.
Ja nie wiem.
Czyli dwa punkty. Nie, jeszcze nie, to jest siatkówka.
Nie.
Polsat non stop.
Ostatnie pytanie, czyli jak się... Dobra. Co się stało z Solidarnością po obradach Okrągłego Stołu? Teraz musicie odpowiedzieć na to pytanie sami.
Oho.
Jak nie, to się liczy. Dobra. A. Została rejestracja Solidarności.
No tak, odpowiadać sami, tak?
B. Solidarność została zamknięta. Czy C. Powstała Solidarność?
Była najpierw odpowiedź A, potem była C.
Odpowiedź C, odpowiedź C.
Ale jeszcze B nie było.
Ja! Serio?
No, trzeba tak sobie popomagać.
Nie.
Dobrze! Punkt dla Bartka. No niestety, Bartek, przegrałeś. Tak. Poproszę.
Zbliżenie. Sir Lancelot.
Kto?
<clears throat> Miano Gierka Rycerza Okrągłego Stołu Sir Lancelota II otrzymuje Piotr Bartoszewicz, zwany Pitrem Wielkim.
Dziękuję.
Proszę bardzo, gratulujemy. Podziel się ze swoim kolegą który równie dobrze przygotował się wiedzą.
Nie, ja abdykuję.
Tak, możecie. A teraz mamy...
Od
Dziewczyny.
Takie ładne.
Na koniec chciałybyśmy prezentację na temat Okrągłego Stołu.
Rozpoczęcie obrad Okrągłego Stołu. 6 lutego 1989 roku. Wystąpienie Czesława Kiszczaka.
Szanowni Państwo, uprzejmie witam wszystkich uczestników Okrągłego Stołu. Dziękuję za przybycie na to spotkanie, gotowość do podjęcia wspólnej pracy. Przywiodło nas tu poczucie odpowiedzialności za przyszłość ojczyzny. Przywiodło przeświadczenie, że kraj nasz stanął w obliczu wielkiej historycznej szansy. Wszyscy zaś odpowiadamy za Polskę, która będzie. I to jest podstawowe przesłanie naszego dzisiejszego spotkania. Przystępujemy do rozmów w poczuciu wielkiej odpowiedzialności za wykorzystanie historycznej szansy, jaką stwarza Polsce obecny rozwój procesów wewnętrznych i zewnętrznych. Zaciągamy moralne zobowiązanie wobec społeczeństwa do prowadzenia rozmów konstruktywnie, ze szczerą wolą porozumienia.
Rozpoczęcie obrad Okrągłego Stołu. 6 lutego 1989 roku. Wystąpienie Lecha Wałęsy.
Szanowni Państwo, wszystkie propozycje przez pana generała zgłoszone, tak programowe, jak i organizacyjne, strona, którą reprezentuję, przyjmuje, a swój stosunek wyrazi, spróbuje się włączyć w zespołach roboczych, aby tam spróbować wypracować dobre stanowisko dla kraju. A tymczasem chcę powiedzieć, że nasze spotkanie jest momentem szczególnym, od którego zależy wiele.
Rozpoczynamy nasze obrady w świetle Jupiterów, a za oknami smutek i strach przed biedą. Wypowiadamy uroczyste słowa, a Polsce teraz potrzebne są fakty, potrzebne są odważne decyzje i mądre, energiczne działania. Przez całe czterdziestolecie płynęły słowa i co z tego wynikło? Dlatego zaraz na wstępie naszych prac chcę powiedzieć, mamy rozmawiać nie tylko ze sobą, ale także ze wszystkimi, do których nasz głos dochodzi i będzie dochodził.
Podpisanie dokumentów kończących obrady 5 kwietnia 1989 roku. Komunikat końcowy obrad odczytuje profesor Aleksander Gieysztor.
Zbliżamy się do zakończenia naszych obrad. Z głęboką satysfakcją kraj przyjął podjęcie rozmów politycznych na skalę dotąd u nas od wielu lat nieznaną. Śledziliśmy ich przebieg, uczestnicy i świadkowie, z rosnącą troską, która nie ominęła także i obecnego, ostatniego posiedzenia. Z troską o to, aby zarówno tok obrad, jak i ich rezultaty przyniosły Polsce to, co jej potrzebne: tlen polityczny, perspektywę wyjścia z uciążliwości codziennych, perspektywę rozwoju gospodarczego, ustalenie ładu społecznego, ładu moralnego. Jawność, a nawet nagłośnienie naszych obrad wciągnęły masy rodaków w najdonioślejsze sprawy naszego narodu.
Dla Was może zastanawiające jest to, co to znaczy wolne wybory, bo wybory odbywały się w czasach tych socjalistycznych, także zawsze, znaczy one nie były do końca prawdziwe, o tak powiem, tak? Natomiast tutaj te wybory miały być już, na innych zasadach miały przebiegać. No i musicie mieć świadomość, bo być może dlatego to jest z tą stacją telewizyjną tak wyszło, bo to w tym roku nie było jeszcze prezydenta przecież w 89, tak? Dlatego ta mowa była. <clears throat> No i to jest stanowisko strony rządowej, bo rząd miał trochę inne pomysły niż strona opozycyjna. Musiał być więcej czasu, żeby się w to wczytać, tak?
To jest Pałac Namiestnikowski. Znacie ten budynek, mam nadzieję, tak? Bo jest wielokrotnie pokazywany. A tak dzisiaj musiało to się... To są opinie na temat Okrągłego Stołu. A wolność słowa na przykład. To, że mamy teraz możliwość publikowania w gazetach wszystkiego na portalach internetowych, tak? No, o to walczono, bo tego jeszcze w 1989 roku nie było. Dla was to jest kosmos po prostu. My z panią Melą to akurat pamiętamy i te różnice widzimy, bo wy jesteście z czasów już, kiedy to wszystko było. Ja miałam, do tego jeszcze były, są nagrania wypowiedzi, tutaj akurat nie przyniosłam ich. To się nie wyświetliło nazwisko pana. On się nazywa Alojzy Pietrzyk. Teraz w ogóle nie odgrywa roli żadnej, nic nigdzie o nim nie słychać. No jest, dobrze. Teraz co druga strona mówi. Pamiętacie nazwisko tego pana?
Jeszcze.
Kiszczak, tak. No teraz jest... Proces odbywa się cały czas przekładany z racji wieku, bo to już są starsi panowie, bo chodzi o to, żeby ich ocenić, to co zrobili, bo tam ciążą na nich no, między innymi decyzja o strzelaniu do robotników na Pomorzu. Tutaj wypowiedzi w 20. rocznicę. A CBOS, co ten skrót oznacza?
Centralne Biuro Opinii Społecznej.
Centrum Badań Opinii Społecznej, tak.
A.
Centrum Badania.
Po obradach Okrągłego Stołu pierwsza decyzja to nowy premier, tak? I pierwszym tym niekomunistycznym premierem był kto? Tadeusz Mazowiecki, tak. A pierwszym prezydentem, bo na kilka miesięcy był Wojciech Jaruzelski, natomiast już tym pierwszym takim demokratycznie wybranym był Lech Wałęsa.
Jak co?
No, Leszek Moczulski, Moczulski kiedyś był w Sejmie, Konfederacja Polski Niepodległej, taka partia była, teraz.
Ale celebryta.
No a teraz takie bardzo charakterystyczne, o, to jest zaczerpnięte z plakatu do westernu, tak?
Plakat. Tak.
No, a ja tu gdzieś
Tak samo jak z urną.
Jak
na zapleczu mam te plakaty. I tutaj jeszcze taki o, razem. No. I to wszystko. Dziękuję. Dziewczynki, wszystko już, tak?
Dziękuję na koniec.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy za wysłuchanie naszej lekcji i polecamy się.
Wysłuchanie naszej lekcji.
Nie wiem, to się wytnie, czekaj.
Jak ciebie nie